Hej, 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 witajcie na moim kanale. Na dziś przygotowałam ekspres losy. Cały pakiet plus dodatkowo 10 razy szybka piłka. Wkład to 76 zł. Zaczniemy od tej szybkiej piłki. Trochę Was przybliżę. I szukamy puchar. 1, monety 2 i złoto 1. Pusto. Drugi. Worek 1, monetki 2 razy i 2 złota. 5 za mało, bo trzeba mieć minimum 6, żeby dostać zwrot. Złoto 1, dolarek 1 i koszulka jedna i druga, ale również za mało. Kolejny sakwa jedna i druga, złoto 1 i gol 1 i drugi, ale również za mało. To kolejny dolarek, boisko 2 i gol 1. No niestety również pusto. Dolar 1, złotka, złota 2 i worek 1. Kolejny pusty. Dolar 1, drugi, boisko 1, piłka 1, pusty, masakra.
Dolar, jeden, drugi, boisko jedno i drugie i worek jeden. Ha, pusty. Dolar, jeden, drugi, koszulka jedna, druga i korek jeden. Masakra. Oj, przepraszam. Kolejne monetki. Jedne, drugie, trzecie. Piłka jedna, druga i puchar. Raz, dwa, trzy. Monetki, piłka i puchar. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. 8 to jest dycha, kochani. 8. Super. Chociaż coś. I przechodzimy już do pakietu. Kości są. Świnka jest. Worek nie ma. Podkowa jest i dolarka nie ma, czyli pusto. Pełna skarbonka. 17 nie ma. 29 nie ma. 26 nie ma i 6 nie ma. Pusto. Gorąca kasa. I szukam 15 nie ma, 7 nie ma, 3 nie ma, 18 nie ma, 24 nie ma, 25 nie ma, 19 nie ma, 27 nie ma, 13 nie ma, 20 nie ma, 17 nie ma. 30 nie ma. 16, 40 nie ma. 23 nie ma. 14 nie ma. 34 nie ma. 5 nie ma. 39 jest i 22 nie ma, czyli pusto. Krzyżówka. J nie ma. T jest. L nie widzę. U jest. Y jest. Z C jest C. S jest. Tu jeszcze S, dobra. A A E E, dobra. M. Jest tutaj M. O. Mamy tutaj pierwsze azot, drugie osa. Dobra. H. Jest tutaj H. P. Mamy P. D. D nie widzę. X nie ma. F było. I I.
P było, ale wychodzi, że mam tylko dwa. Dobra, czyli pusto. Kolejny to Vegas 7-7 i szukamy trzech takich samych w linii. Tu dwa, nie ma, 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 dwa bary, dwie podkowy, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma i nie ma. Czyli pusto również. I teraz słówka. Troszkę Was oddalę. Nie będzie jeszcze. O taka może. I pierwsze słówko lew. L, E, W. Jest liw. L, I, W. Jest pies. P nie ma. I prywatka. Druk. D nie ma. Odbiorca. Seller. S nie ma. Tragedia. Korea. K, O, R, E i A nie ma. Czyli tylko dwa. Pusto. Kolejny to szybka piłka. Moneta. Monety jedno, złoto raz, dwa, gol raz, dwa. Pusto, bo 5 to za mało. Ekstra pieniądze, tu wystarczy, że trafimy jedną liczbę i jest zwrocik. I szukam 33. Czekajcie. Nie ma. 8. Nie ma. 36. Nie ma. 14. Nie ma. 31. Nie ma. 60. Nie ma. 18. Nie ma.
39 nie ma, 61 nie ma, 6 nie ma, 40 nie ma, jedynki nie ma, 56 nie ma, 38 nie ma, 37 nie ma, 65 nie ma, 45 nie ma, 47 nie ma, 41 nie ma, 35 nie ma, 59 nie ma, 51 nie ma, 23 nie ma, 54 nie ma, tu jest 64 i 3 nie ma, ale jaja. <coughs> I teraz koniczynka i szukam 38, 18, 7, 19, 45, 29 nie ma, 11 nie ma, 31, 16, 46, 23, 25 nie ma, 27 i 39. No cóż, również pusto. I kochani, ostatni ekspres los. I szukam 4. Nie ma. 24 nie ma. 16 nie ma. 14 nie ma. 42 nie ma. 17 nie ma. 38 nie ma. 30 również nie ma. Masakra, jednym słowem. Kochani, z 76 mam tylko dychę zwrotu. Wielkie dzięki za oglądanie. Do usłyszenia. Pa!